Siemanko wszyscy, witam Was. Słuchajcie, znalazłem oto taką monetę kiedyś, na polu również. Polska Rzeczpospolita Ludowa, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty rok. To jest tak zwany chyba rybak. Rybak nie był nigdy czyszczony. Nie jest w idealnym stanie. I zawsze się zastanawiałem, czy on jest coś więcej wart niż po prostu podkładka pod gwoździa. I mam również takie pytanie, czy jest w ogóle jakiś sposób, aby to wyczyścić, żeby było w ładnym stanie, a nie takie paskudne jak teraz. Moneta jest trochę zniszczona, oczywiście widać. W ziemi pewnie przeleżała z trzydzieści czterdzieści lat, jak nie więcej. Wygląda dość fajnie, fajnie, że się znalazła w ziemi. Jeżeli macie jakieś pomysły, czy jest to coś więcej warte, czy nie, to skomentujcie to. Zostawcie również lajki i subskrypcje. Dzięki bardzo.